Witam na kanale. Dzisiaj spotykamy się na takim trochę spóźnionym, ale jednak te zimowe miesiące nie gwarantują nam nic ciekawego w off-gridzie, więc dzisiaj spotykamy się na podsumowaniu listopada i grudnia. Bardzo szałowe miesiące, jak widzicie po statystyce. W listopadzie zrobiliśmy sześćdziesiąt siedem kilowatogodzin, a w grudniu zrobiliśmy dwadzieścia dziewięć kilowatogodzin, które wrzuciliśmy do bojlerka. Tak naprawdę przez cały listopad to tam były pojedyncze dni, kiedy się użyło tego bojlera, a tak to przecież cały listopad to była jedna wielka mgła, chmura i praktycznie rzecz biorąc zero słońca. Zresztą grudzień nie jest lepszy, a teraz od wczoraj, przedwczoraj mm, zaczął padać śnieg, więc moje panele są całe przykryte śniegiem i wraz nic nie produkują. Także tak się układała nam temperaturka w bojlerku w listopadzie. Tutaj jeszcze ten początek listopada gdzieś tam po osiemdziesiąt stopni złapaliśmy. Przez te sześć siedem dni, sześć tak naprawdę. No a później już tylko, aby tylko było cokolwiek widać, tam czterdzieści stopni, czterdzieści stopni to jest taka temperatura, gdzieś tam zaświeciło słonko, ale ta woda w ogóle, w ogóle się z niej nie korzystało. No i tu gdzieś pod koniec listopada jeden dzień taki, w którym była ta woda ciepła, gdzie był używany bojlerek. I co listopad nie do dołu chcę. Dobra, trzydziesty jedenasty. Tu jest grudzień, dobra, trzydziesty pierwszy grudzień. Ok, a tu zrobimy listopad, pierwszy grudzień. No, przeładował się nam wykres. Także widzicie, w grudniu jest to samo. Tutaj niby maksymalnie tam ponad pięćdziesiąt pięć stopni było. No ale później znowu półtora tygodnia nic. Znowu gdzieś pięćdziesiąt stopni, czterdzieści, sześćdziesiąt maksymalnie. No ale też nic z tego nie było. Jeden dzień to tam spuszczenie jednego bojlerka. Ale zawsze coś. No i później znowu do końca miesiąca tutaj gdzieś siedemdziesiąt trzy było na koniec grudnia. Także ten cały czas układ działa, nie wyłączam go nawet w zimę, więc yy, pojedyncze słoneczne dni z niego korzystam.
No i tyle. Także jak widzicie, ten off-grid nie jest wcale taki różowy, jakby się mogło wydawać. Ale do takich pewnych oszczędności zimowych działa. Ja i tak teraz używam cały czas tak naprawdę pieca do grzania wody, więc nie widzę w tym problemu. Także dzięki za uwagę. Zostawcie jakąś łapkę, komentarz i widzimy się w następnym filmie.